Ojej, uderzymy.
Nie, pan dobrze widzi, co robi.
Może odepchnąć.
Wychodzimy z hotelu, idziemy na punkt widokowy. Idziemy teraz w drugą stronę niż do miasta.
Jedna łapa ruda, jedna czarna.
Kolejny hotel. A, tutaj skręcamy, przepraszam. Już, już tu. Nie widziałem tej ścieżki.
Tsunami Village.
Cokolwiek to oznacza.
Dużo osób nosi te sukienki z Phi Phi, takie te kolorowe.
No. Dużo.
Ty też sobie możesz kupić jakąś koszulkę. Oli, jak nie chcesz, to sobie to nie męcz, to tatem skończę.
Z napisem Phi Phi jakoś sobie kupię. A co pijesz?
Kakao.
A, no może i faktycznie będę chciał.
Takich duperelków to oni mają dużo, ja to lubię takie duperelki.
Masz mini market za rogiem. Mhm. The Rock. To jest też knajpa. Słyszałem, że też tutaj całkiem śmiesznie.
Zamroziło mi gardło.
Aha, tu masz soczek. Z czego masz soczek?
Kiwi i lem- limonka.
No, pyszny.
I lód.
Oli ma owocki. Czekamy. A ja mam kolejną butelkę, sprawdzam soji, soju, przepraszam. Chyba z jagoda goji smakiem. Hotel znowu.
Tutaj tajski masaż kosztuje taniej, o stówę. Godzina trzysta.
No i no, po to. Chcę zapamiętać, będzie tu ulica tu. No, dobra.
Tam na górze się imprezują też. Jesteśmy na pierwszym viewpoincie. Muszę kamerę zresetować. Okej. Ładnie zrobiony viewpoint, nie powiem. Ścieżka specjalna. To jest teren prywatny, po to, żeby ludzie się zatrzymywali, robili zdjęcia oczywiście. Ale nie dziwne. Bo w takich okolicznościach przyrody to jest co tu fotografować. No to viewpoint jeden jest. Idziemy na trzeci podobno. Spotkaliśmy Polaków, powiedzieli omińcie drugi, trzy razy na trzeci, drugi jest po prostu trochę niżej. Zobaczymy. Kawa. Duża kawa. Przerwa na kamieniu, kolejna. Oli chilluje. To się co pięćdziesiąt metrów robi przerwy po prostu, bo jest osiemdziesiąt stopni chyba. Ale ładny widok mamy chociaż na przerwę. O, jak to Ania podsumowała dobrze. Chryste. Doszliśmy. Viewpoint trzeci. Jesteśmy zmordowani, ale jesteśmy na górze i mamy piękne widoki. O, jest na co popatrzeć. Jest ładnie.
Po sesji zdjęciowej Ania ucieka, a ja jeszcze nagram ostatni rzut oka. O, to już sesja zdjęciowa. Ładnie to wygląda. Chmurkę. Udało nam się dojść z punktu widokowego na początek plaży i teraz nie pamiętam, jak się nazywa. Nasza jest Tomsai, a tutaj musielibyśmy po kamieniach się jakoś dostać.
Ale to chyba tutaj w ogóle to woda dotąd sięga aż, wiesz?
Tak, patrzcie, ile tam krabów biega i robaczków, nie tego wszystkiego, to się rusza wszystko, nie? I tu jest koniec plaży. O, cyk.
Wiesz co, ja myślę, że tutaj się leży na tych leżakach, to tutaj woda dotąd aż sięga.
Nie. No patrz, tam jak jest plaża.
Nawet muszle osiadły na tyłku tutaj tej pani.
Mhm.
Bo to jestem ślepa. Co to są za robale?
Kraby. Naprawdę nie wiem, czy tutaj odda to, ale spróbuję to zbliżyć, bo tu się po prostu wszystko rusza. Chodzą krabiki wszędzie. Mniejsze, większe. Jakieś śmieszne. To jest po prostu tego zatrzęsienie.
Trzymaj.
Z każdej małej dziury. Wystarczy rzucić kamyk albo głośniej się odezwać i się chowają ze strachu. Każda jedna dziura ma tutaj kraba małego. Zajebiste. Dobry. Jesteśmy do Longtailu. Tak, na chwilę tylko, bo na Long Beach płyniemy, a tutaj jest kawałek drogi, w sumie nie wiemy jak daleko, więc podwózkę bierzemy za sto batów od osoby, czy jedenaście zeta od osoby po prostu. I pan nas łódeczką taką podwiezie. Taka taksówka wodna, nie?
No, jest fajnie. Trochę bujnie, może coś chlapnie. I jutro mamy plan takim czymś płynąć cały dzień. Znaczy nie cały dzień, bo to jest cztery do sześciu godzin tak naprawdę. I wszystkie te Maya Bay i inne zwiedzać. Dlatego to się nazywa long tail, bo to jest silnik od samochodu, taki naprawdę po prostu wyciągnięty i zamiast wału takiego tam, znaczy wału, no przyciągnięty tutaj wał i długi ogon, czyli long tail. I na końcu śruba. I oni tym sterują, nie? W taki sposób. Spoko. Jak zaraz odpali silnik, to będzie nam smród walił po nosie, to raz. Bo z wiatrem. No już pan kija od tego. A silnik brum. O, wrócił łódeczkę. Całym silnikiem tam po prostu sobie operuje. No są pachury.
To ja bez głosów chyba. Ojej, uderzymy.
Nie, pan dobrze widzi, co robi.
Może odepchnąć.
Wolę nic nie ruszać, bo będzie moja wina. Nawet nie wiemy, gdzie ta plaża jest tak naprawdę. Wydaje się, że to tutaj. Chyba to jest ta Long Tail, Long Beach.
A może to będzie gdzieś e, po drugiej stronie wyspy i nie pójdziemy przed nocą.
Nie, wydaje mi się, że to to jest, ale nie wiem. Zobaczymy zaraz.
To by było blisko. Nie ma sensu jechać.
No.
Mam powietrze! Dopłynęliśmy na Long Beach. Jest sympatycznie. Rodzinka się opala. To jest restauracyjka, bungalowy, można też wynająć sobie i tutaj spać, mieszkać w takim miejscu też fajnie, nie powiem. Tylko to jest oddzielone od miasta sporo, sporo, ale jak ktoś chce intymności, to zajebiście. Tylko można sobie stówką podpłynąć, tak? Stówka za osobę, jesteśmy w tym samym miejscu, też mamy dalej od... Mamy piękną plażę, można się kąpać. A widzieliśmy przed chwilą na filmie, tam tylko kraby biegają, nie ma gdzie pływać. Jest zachmurzenie, także mamy dzisiaj znośny dzień. Nie jest gorąco, naprawdę się nie męczymy dzisiaj aż tak bardzo, oprócz tego wejścia w górę, bo tam to wiadomo, grzało. Jest cudnie tutaj. Fajnie, fajnie. Proszę Państwa, moi mili, lecimy na kwadrat, lecimy na kwadrat. Jeszcze dzisiaj się popląkamy w basenie, bo tak już wszystko to wszystko, nie? All inclusive, słona woda, słodka woda.
E,
Jeszcze tej kwaśnej wody nie było. Deszczu nie będzie, mam nadzieję.
przy basenie jest informacja, że przed wejściem do basenu trzeba e, ten, e, trzeba prysznic wziąć i po wyjściu z basenu też trzeba prysznic wziąć.
No tak, także płyniemy i, i płyniemy, zasuwamy do nas. Także będzie spoko. Jest godzina osiemnasta dwadzieścia. Zachód słońca był tam, byliśmy na łódce. Właśnie gościu nas przywiózł i odpływa w siną dal. O tu, o ten, ten nas przywiózł. No i teraz idziemy do hotelu. Ale prosto na basen chyba, zobaczymy. Stwierdziłem, że nagram jeszcze, poprosiłem rodzinkę, bo tutaj jest fajnie przy tych longtailach, ładnie to ten parking cały. Jest ich po prostu pełno. To jest tego multum.
I tu następny multum.
Wziąłeś, bo nie pobrałeś jeszcze tych tutaj słońca.
Lekko zgrzani. Słońcem oczywiście. Trzeźwi. Jeszcze. Nie, nie, nie pijemy, o, żeby nie było. Nie pijemy tutaj nie wiadomo ile, tak dla kurażu, dla zabawy, jakiegoś tam drineczka czy coś, jakiegoś tam baketa, to i też pokazujemy, dokumentujemy, ale nie ma to tak, żebyśmy się nawalili raczej, bo... To nie? Nie wiem, po prostu jakoś fajnie jest. Dla zabawy wszystko, a nie dla aż za dużo. Nie? Młody?
No.
No, właśnie. I jak dobrze powiedział, to tak zakończymy. Idziemy zjeść na balkonie, kupiliśmy sobie jedzonko. W takich ładnych okolicznościach przyrody. I kupiliśmy na wynos. Pani nam da trzy zupki, nudle. Czyli mamy miseczki, zupki w woreczkach. I to jest tak, zawartość plus wywar. Tak samo i tu, i tu wszędzie. To są przyprawy, ktoś chciałby podostrzyć, no to jest tego sporo. No i oczywiście pałeczki i łyżeczki. To są jeden z kaczką, drugi z kurczakiem, trzeci z wołowiną. Będziemy zaraz próbować. Ale całą reklamówkę przynieśliśmy. dwieście czterdzieści batów, czyli dwadzieścia cztery złote, tam z hakiem może. Ciekawe. Tarasik nasz. Z tarasiku oczywiście nie da się wyjść na basen niestety, ale może to i dobrze. I teraz mamy po prostu pokój nasz, sypialnia typowa. Łóżko jest mega wielkie, to trzeba przyznać, ono ma ponad dwa metry chyba. Klima cichutko działa. W tamtym domu było głośno, tu jest akurat fajnie. O, pojawił się intruz jakiś. Ktoś tu na balkonie.
To wasze, ukradłem wam wcześniej.
Daj ręcznik, właśnie. Dziękuję.
O, ja myślałam, że to kot.
Dobra, więc wracając do nagrania. Tak, tutaj łóżeczko, Ali torba. Teraz tam mamy wejście oczywiście, toaletka, biurko, lodówka, typowo wszystko tak jak standardowo, gdzieś tam pierdoły. Torba moja i kawy, herbatki, bla bla bla. Telewizor, standardowo, szafa, lustro. No i kibel jak kibel, nie? Z prysznicem. Bez jakichś tam prolotów, ale wystarczająco.
Głowę w dół, podniosłam głowę do góry i zobaczyłam słonia w tym.
No właśnie tak faktycznie. No, Ania mówi, że słoń, bo faktycznie to tak wygląda. Takie dwa drzewka, które łączą się jak słoń.
Ogródek oświetlony.
A wiesz, że to wszystko jest na baterię?
Co na baterię?
No chyba na baterię. Te światełka.
Myślę, że nie bawiliby się baterie, wiesz, bo mamy podłączone wszystko do sieci razem. Jeden pstryczek, a nie łazić i szukać.
Aha. No może masz rację, bo widziałam takie kostki małe.
Mm. To są do połączenia jednych światełek z drugimi, szeregowo.
O takie, o patrz tu.
Tak, i to szeregowo są połączone właśnie światełka, żeby jedne z drugimi następne.
Ładnie na żółto to jest zrobione.
No nie.
Zdecydowanie światło żółte jest lepsze, ładniejsze tak. Piękniejsze. Tu będą pokazy.
Ja nie.
Która jest godzina?
A nie wiem.
Pokazy ognia.
Nie wiem. Masz takie lampiony wiszą.
Dużo ludzi tu przychodzi jeść do tej restauracji, a my jeszcze...
Tu lampiony u nas wiszą ładne, patrz jakie fajne.
No ładne.
Patrz na kamerze, jak fajnie wygląda.
Aha. Pójdziemy tam kawałek? Tam nie byliśmy.
No możemy, już czekaj, tylko tutaj nagram kawałek, jak wygląda nasza ścieżka przed, przed hotelem.
O, sopelki, jakie ładne światełka.
Ania mówi, że szkoda potworów. Krabiki.
Jezu, jakie one są ładne.
Ten tu się chowa ode mnie. Ten, ten ciekawski jest.
Ale potężne są niektóre homary.
No.
Jadłeś kiedyś?
Nie, nie miałem okazji.
Ale weź... Szkoda by mi było tak pokazać, że ja go chcę zjeść.
Przyszliśmy w gości do młodego z jedzeniem. Zamówienia były. Więc tak, miał te sajgonki, ale tu została resztka, sajgonki wciągał. Sushi już zjedzone.
Mhm.
Marakuja. A marakuja jaka dobra, o Jezu, aż nie wiedziałem, że taka dobra ona może być. Tylko że się chrupie mocno. A i Ania ma ten mojito, wiadro. Ja mam tu moje litrowe mojito, ale mango wiadro. Pokój taki sam do Oliwiera ogólnie, bo nie nagraliśmy wcześniej. Więc mniej więcej to tak wygląda. Z jedną małą różnicą, że Oli ma taką leżankę tutaj.
A, no właśnie.
O, takie coś, a my nie mamy. No i tyle w sumie. Także.
Już spakowani, o dziewiątej rano stąd zjeżdżamy. Właśnie przyszliśmy się przed chwilą jeszcze na ostatnią chwilę coś zjeść, coś kupić i tak dalej. I, no i fajnie to jest. Wrócilibyśmy naprawdę tutaj, bo jest klimatycznie, o tak można powiedzieć. Ciekawe.
Polaków dużo.
I mega dużo Polaków. W ogóle jak Ania stwierdziła też, na żadnym urlopie nigdzie, nigdy tyle Polaków nie widzieliśmy. Cały czas polski głos, a gdzieś w Turcjach, Egiptach Polaka spotkać? Kurde, ciężko.
Dzisiaj to wyjątkowo, chyba ferie się zaczęły, bo mnóstwo Polaków.
A tu non stop. Wszystko spoko. Dzidziusiu, pomachaj.